Siemano wszystkim, mam na imię Mark i jesteście na moim YouTube kanale Mark-Games wersja Polska i dzisiaj będziemy grać w Hill Climb Racing. Jako znowu tydzień temu nagrywałem, no i można też jeszcze raz nagrać, ale dalej będę nagrywać dalej gry, więc spokojnie. No i przed tym, kiedy będę grać, to ja muszę powiedzieć jedno dno. Już jak dziewięć lat, równo dziewięć lat żyję w Polsce, bo wyjechałem z Ukrainy siódmego tam, nie pamiętam któregoś tam dnia, ale pamiętam, że siódmego listopada ja już byłem w Polsce i zacząłem tam żyć, więc już jak równo dziewięć lat żyję w Polsce. No i będziemy grać w Hill Climb Racing, dalej na Jeepie albo Hill Climber. No następne trzy drogi albo etapy to będą Tęcza, Nawiedzony i Biegun Północny. No i możemy zaczynać grać. Pierwsze to u nas jest tęcza. Na tęczę przyjechałem no, na jeepie kilometr i sto sześćdziesiąt cztery metrów, więc to jest no okej w sumie, bo na tęczy nie jest aż tak prosto jeździć, bo zawsze można gdzieś indziej upaść, no wiecie jak to jest, tak samo jak na przykład dachy albo na budowie i tak samo będzie jak z tęczą. No i widzicie, jaka jest ta droga, no nie prosta taka droga, a takie no są tęcze, wiadomo, ale no to są takie, wiecie, jakieś krzywe takie trochę drogi, no nie krzywe, a takie bardziej równiutkie, no ale to tak wiecie, skaczesz, skaczesz, no i skaczesz. Po prostu non stop będziesz skakać, no i już, ale pięćset metrów może nawet i wystarczy, bo nic dalej ciekawego nie ma w tej, tych tęczach. No i tak to jest, tak to jest na etapie tęczach, czyli no to jest po prostu tęcza, widzicie jak to jest po prostu, to nie jest taka jakby prosta, no równa droga, no ale okej. Okay. No i drugie co u nas będzie, to jest nawiedzony. Nawiedzone to po prostu tutaj jest co pokazywać. Jest taka muzyka już inna, no już słyszycie jak to brzmi, tutaj są też dynie, no to jest po prostu bardziej podchodzi do Halloweena, który już był niedawno ten Halloween, no w sumie to jest takie troszeczkę z Halloweenem tematem, no i widzicie, że tutaj są, chodzą szkielety, jakieś drzewa, no i tutaj jeszcze będą te błyskawice, zobaczcie jakie tutaj monstry, dymy, po prostu, o i już ta będzie błyskawica. No i widzicie jak to jest w nawiedzony, po prostu nawiedzony, tak etap się nazywa, nawiedzony. Z tego, no, z tego co pamiętam, tutaj szkielety idą, jakieś groby, no normalne to jest jakby Halloween, to jest, to jest po prostu normalny Halloween. No i już w sumie, no, no to jest w ogóle z tego jest tyle po prostu.
że no tutaj jest więcej detali niż w, na etapie tęczy. No i ostatni etap na dzisiaj to będzie biegun północny. To jest biegun północny. No na biegunie północnym to jest ta sama muzyka, tylko będzie brzmiała o wiele, wiele bardziej, no, głośniej niż na innych tam etapach. Tam za sto, no pierwsze sto metrów, to tutaj ja przyjechałem, to tam był taki niewielki domek. A tutaj już zobaczcie, dachy po prostu i mamy do tego, co jest najważniejsze, prezenty. Jeśli tam trafią te prezenty za ten komin, to dostajemy plus tysiące monet, czyli dostałem trzy tysiące monet za trzech prezentów. No w sumie okej, w sumie okej, może nawet, może nawet być. No i czasem będą takie jakby lizaki North Pole, tak się pamiętam, nazywają te takie, wiecie, laski. O, zobaczcie, tutaj jest jedna z nich, North Pole, czyli biegun północny. No wiadomo, że jesteśmy na biegunie, no, biegunie północnym. Są tutaj te, do, czyli te budynki. No i w sumie co tam? No i jeszcze są te jeszcze prezenty. Jak wiadomo, już, już za niedługo to no za miesiąc będą, będzie już grudzień, czyli święta bożonarodzeniowe. No i to jest takie troszeczkę już związane z tym tematem. Tutaj, no i jako, jako, no jako drugi etap nawiedzony to bardziej Halloween, a tutaj jako bardziej na Boże Narodzenie, powiedzmy. No powiedzmy po prostu, bo już właśnie, że było świę, święta Bożego Narodzenia. No to jest bardziej takie idealniej, ale biegun północny też może być, to jest takie troszeczkę związane z Bożym Narodzeniem. No już nie, nie za bardzo już tak dużo zostało tych etap, etapów, ale jest co nagrywać się, więc tak to jest. Jeśli wam spodobał się ten film, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie dzwonka, piszcie komentarz i rozsyłajcie ten film wszystkim znajomym. I wszystkim nara.